Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak automatycznie zrobić kopię plików. Z doświadczenia wiem, że bardzo mało osób w ogóle myśli o tym, żeby tworzyć kopie, a dla mnie jest to bardzo ważny element mojej pracy. Jeżeli taki plik zostanie przypadkowo usunięty, nadpisany albo ulegnie uszkodzeniu, to odzyskanie tych wszystkich informacji będzie kosztowało nas sporo czasu. Dlatego zobacz, jak za pomocą jednej linijki kodu możesz sprawić, żeby Twoje pliki były bezpieczne. Otwieram całkowicie nowy plik Excela i zapisuję go w wybranym przeze mnie katalogu z odpowiednią nazwą. Mój plik nazywa się lista i uwaga, muszę zmienić jego format na XLSM. To jest bardzo ważne, ponieważ ten format pliku obsługuje makra. Drugim krokiem jest utworzenie folderu, w którym będą tworzyły się te nasze automatyczne kopie. Ja utworzę ten folder w katalogu, w którym znajduje się mój plik, z którego kopię będę tworzyła. Natomiast dobrą praktyką jest, gdy kopie tych plików tworzą się w zupełnie innym miejscu. Utworzę folder o nazwie kopia i przejdę teraz do mojego arkusza. Jeżeli nie masz w menu zakładki Developer, to najpierw trzeba ją tutaj wstawić. Kliknij Plik, następnie Opcje, Dostosowywanie wstążki i tutaj z prawej strony będzie Developer. Trzeba to zaznaczyć, kliknąć OK i zauważ, zakładka Developer już się pojawiła. Kliknij w nią, ustaw bezpieczeństwo makr. Ja zalecam ustawienie tutaj tej czwartej opcji, żeby nie pojawiały się żadne komunikaty podczas używania makr. Klikam OK i już mogę przejść do kolejnego kroku. Kombinacją klawiszy Alt F11 otwiera się okienko do programowania makr. Z lewej strony wybieram ten skoroszyt, klikam dwa razy szybko i otworzy się takie białe pole. Z listy rozwijanej wybieram Workbook i pojawia się procedura, która odpowiedzialna jest za to, co będzie się działo w momencie otwarcia pliku. Wkleję teraz przykład takiego kodu, który zrobi kopię pliku i co tutaj można odczytać. Ta pierwsza część kodu, ona jest stała i tutaj nic nie trzeba zmieniać. Druga część kodu to jest ścieżka, która prowadzi do katalogu z kopiami, a ostatnia część kodu to jest nazwa kopii pliku. Żeby prawidłowo odnieść się do folderu, w którym będą tworzyły się nasze kopie, przejdź do tego folderu, następnie tutaj kliknij u góry na strzałeczkę prawym przyciskiem myszy i kopiuj adres. Przejdź do edytora makr, wklej pobraną ścieżkę, a z przodu dodaj apostrof. Apostrof sprawi, że ten tekst, który teraz wkleiliśmy, będzie traktowany jako notatka i nie będzie miał wpływu na działanie kodu. Podmienię teraz ścieżkę do mojego katalogu w kodzie. I ostatnim elementem jest ustalenie nazwy kopii pliku, czyli chciałabym, żeby nazwa pliku zawierała słowo lista, następnie spację, kreseczkę, spację i teraz powinna zostać wstawiona automatycznie data w dniu, w którym ta kopia zostanie wykonana. Poprawię to teraz w kodzie. Mamy tutaj słowo lista, następnie dodam spację, myślnik, spację Polecenie date tutaj wstawi nam automatycznie datę, więc resztę mogę usunąć. Na końcu musi być zawsze rozszerzenie XLSM. Poszczególne elementy mojej nazwy łączę za pomocą znaczka AND. Usunę niepotrzebne pozycje, zapiszę mój plik i przechodzimy do testów. Widzisz teraz na ekranie z lewej strony mój plik z listą, a z prawej strony otwarty folder, gdzie będzie zapisywała się automatyczna kopia. Otworzę plik z listą i zauważ, kopia wskoczyła do folderu, w którym wskazałam, żeby ona się utworzyła. Natomiast jeżeli zamknę ten plik, otworzę go raz jeszcze, to zobacz, kopia nie została utworzona, ponieważ Excel już w tym danym folderze ma plik o takiej nazwie i tej kopii po prostu nie utworzył. Jeśli chciałabym, żeby kopia mojego pliku tworzyła się przy każdorazowym otwarciu pliku, to wystarczy, że lekko zmodyfikuję kod i dodam do niego godzinę, ponieważ godzina sprawi, że ten plik, który będzie się tworzył, będzie zawsze unikatowy. Przejdę do Excela i lekko zmodyfikuję kod. Klikam Alt F11, dodam czas i połączę z końcówką pliku. Zapiszę ten plik, zamknę, wychodzę, otwieram i zauważ, Excel tutaj pokazał mi błąd. Dlaczego? Ponieważ w nazwie godziny mamy dwukropek i jest to znak, który jest niedozwolony w momencie, kiedy tworzymy nazwę jakiegokolwiek pliku w Windowsie. I teraz, żeby poradzić sobie z tym problemem, musimy dwukropek zamienić na przykład na kropkę. Przejdę do edycji tego pliku i przed poleceniem time dodam funkcję replace, która zamieni dwukropki na kropki. Te znaki wpisuję w cudzysłowiach, zamykam nawias. Moje polecenie teraz powinno już działać. Zapisuję plik, wychodzę, zamykam, otwieram raz jeszcze i sprawdźmy, czy Excel utworzył kopię. Utworzył kopię, zauważ, że mam tutaj godzinę, tylko chciałabym, żeby pomiędzy datą a godziną była jeszcze spacja. Więc przejdę jeszcze raz do mojego kodu i pomiędzy datę a godzinę dodam spację, czyli ustawię się za znaczkiem AND, dodam cudzysłów, spacja, cudzysłów i połączę znaczkiem AND. Zapiszę, zamknę, otworzę jeszcze raz i tym razem kopia pliku została utworzona już z właściwą nazwą. Na wypadek błędów dodaję jeszcze dwa polecenia przed kodem i po kodzie. Zapisuję plik i gotowe. W tym filmie pokazałam Ci kolejny przykład na to, że makr wcale nie musisz umieć programować, żeby móc ich używać. W Excelu każda operacja, każde działanie mają jakieś logiczne wytłumaczenie, dlatego Excela można uczyć się schematycznie, ale podstawa to robienie notatek.
Kiedy ja uczyłam się makr, moje notatki wyglądały mniej więcej w ten sposób, że opisywałam w nagłówku, do czego mogę dane makro wykorzystać, następnie wklejałam gotowy przykład oraz dodawałam także komentarze, co robią poszczególne linijki kodu albo które informacje w tym makrze muszę podmienić, żeby dopasowywać go do swoich potrzeb. Dzisiaj takie makra umiem już pisać, natomiast dalej korzystam z takich gotowych rozwiązań, ponieważ jest łatwiej i szybciej. Jeżeli spodobał Ci się ten film, to daj łapkę w górę, zaobserwuj profil, a inne wykorzystanie gotowego kodu makr znajdziesz w filmie, który właśnie pojawił się na ekranie. Do usłyszenia!